Cześć, to ja Niko Kolekcjoner. Dzisiaj otwieramy pudełko kolekcjonera. Powiem, dlatego nie wrzucałem filmiki przez tydzień, bo byłem na obozie piłkarskim w moim klubie, zwanym Akademią Kreatywnego Futbolu. Dlatego wziąłem, żeby zrobić jakiś większy unboxing, dlatego wziąłem pudełko kolekcjonera, które zawiera 10 saszetek plus dwie karty limitowane. Z przodu mamy Łukasza Podolskiego na karcie limitowanej i otwieramy pudełko. I pudełko kosztowało 45 zł. Limitowana karta Łukasz Podolski, kot. I karta limitowana Łukasz Podolski. I mamy 10 saszetek. Messi, Neymar, Messi, Drogba, Neymar, Neymar, Messi, Messi, Drogba, Drogba. I karta limitowana Leo Messi. Nie mam go jeszcze w kolekcji. To będzie chyba moja 23 karta limitowana, 24 karta limitowana bez powtórek. Macie od razu kod. I mamy, to są 4. Dobra, i 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie oszukali nas. I otwieramy saszetki. Pierwsza saszetka z Drogbą.
Zawodnik Szwajcarii Dauda Lecunho, Dante Dominguez i ekspert Mirosław Klose. Kot. Tu obok Podolskiego. Kolejna saszetka z Drogbą. Albo nie, teraz weźmiemy Neymara, Shaarawy, Buffon, David Silva, Kyle Walker i zawodnik Wybrzeża Kości Słoniowej. I mamy kartę Goalstopper Iker Casillas. Na mundialu się nie popisał. No, Holendrzy wbili 5 bramek im. I teraz wczoraj właściwie wygrali mecz z Kostaryką w rzutach karnych 4-3. I w ostatnich minutach meczu trener Van Gaal wpuścił króla, który obronił 2 karne. Macie kod. I otwieramy Messiego. Ale mi się ręce ślizgają. Raczej nie będziemy tu ratować saszetek. I mamy... Wow, nie mam go jeszcze. Fans favorite Philipp Lahm. Kot. Pereira, Perisic, Arbeloa, Palacio i Keylor Navas. Zostało nam jeszcze 2, 4, 6, 7 saszetek. Teraz Messi. I mamy One to Watcha Götze. W szkole zawsze im brakuje do całych klubów, to teraz się wymienię. Zobaczę, jaka jest zakryta karta. Powiem, że nie mam. One to Watch, Götze, kot. A jeżeli dadzą mi jakąś dobrą ofertę, to z wami nie będę mógł się wymienić. A jeżeli nie, to się z wami wymienię, jeżeli będziecie chcieli. I logo Algierii. Kot. Zresztą musimy zasłonić Podolskiego. Inler, Courtois, Busquets. Znów Messi.
I utility player. Znów coś tam jest. Wow! Niezła karta tam jest. Javier Mascherano. Utility player. Kot. Robben, Spinoza, zawodnik Algerii, Perea i Game Changer Mario Balotelli. Kot. Nie wiadomo, gdzie ich tu kłaść. Messi. Już pewnie wiecie, Diego Godin, Denisow, Cillessen, Biglia, Gonzalez i Defensive Rock Kalu. Kot. Na razie najlepszą kartą był Game Changer. Otwieramy Neymara. Utility Player Brami. Już nic nie ma. Pepe, Holebas, Dani Alves, Daniel Sturridge, Joe Hart. Znów Neymar. Mamy. Coś tam jest, lecz pewnie ekspert. Zawodnik Nigerii, Strini, Gutierrez, Podolski. Położymy Podolskiego, bo jest na karcie limitowanej tutaj. Jeszcze się nie chował. I ekspert Pirlo. Tak przeczuwałem. Mówiłem, że będzie jakiś ekspert. Drogba. Van Persie. No, ja już kiedyś go trafiłem, ale wymieniłem się za inną kartę jakąś. To był głupi błąd.
Za eksperta. To jeszcze nie miałem Kujotakę, właśnie tego. Klose. Hulk. Boateng. S. Ospinoza. Drogba. Ech. Christian Rodriguez. Benaglio. Nani. Nasri. Royce, Vertonghen. Pusty przebieg na koniec. Tyle trafiliśmy, Pazurek łączy jeszcze Podolski. I jeszcze dwie karty limitowane. Łukasz Podolski, Leo Messi. One to Watch GC, Expert Pirlo, Behrami, Utility Player, Kalu, Defensive Rock, Logo Algerii, Game Changer Mario Balotelli, Fans Favorite Philipp Lahm, Iker Casillas Goalstopper i Star Player Robin Van Persie. Uważam unboxing za udany, jeszcze ekspert Mirosław Klose i Utility Player Javier Mascherano. Unboxing uważam za udany, bo był Game Changer i karta limitowana, dwie karty limitowane, których nie ma. Pozdrawiam Was, Niko Kolekcjoner. Cześć!